Siema wszystkim, ja jestem Sou, a dzisiejszy odcinek vloga, właściwie to otwierania paczki. Nakręcimy sobie kamerą Kasi. Strasznie dziwnie się czuję, powiem wam, bo widzę swoją własną twarz, ale muszę tak ręce trzymać, wiecie, na wprost, śmiesznie, żeby w ogóle nie mieć twarzy na cały ekran. Jak widzicie, za mną jest kawałek kuchni, dół składamy na razie, jakoś tak nam wolno idzie, bo nie mamy czasu, ale w najbliższym tygodniu chyba to skończymy. Kurde, patrzę się w ten ekran głupi, pewnie to śmiesznie wygląda. No nic, zobaczymy, jak Kasi kamera to nagrywa. Czekajcie, niech ja się ustawię normalnie, jak idiota wygląda. No, dostałem paczkę. Paczka jest tutaj. Nie wiem, czy to widać w ogóle. Paczka jest tutaj. Reszty mieszkania wam nie pokażę, czasem się obracam, ale teraz się nie obrócę, bo mam trochę bałaganu, a jak mam posprzątane, to mi piszecie, żebym posprzątał, więc teraz to byś niektórzy chyba normalnie zawału dostali, tacy są kurde porządnisie. Czekajcie, jestem tu. Wezmę jakąś poduszkę, to jest poduszka miłosna. I czy ja mogę tak sobie na poduszce położyć tą kamerę? I mieć paczkę tutaj. I sam też być tutaj. To będzie najdziwniejszy vlog na świecie. Naprawdę ta kamera tak nagrywa? Dziwne. Nie no, coś muszę zrobić z nią. Oj, lampa tam jest z tyłu. A, już wiem, co zrobię. A nie wiem, co zrobię właściwie. Tak ją ustawię. I jestem tutaj. Jestem tutaj, mam paczkę. To paczka jest jakoś dziwnie zaklejona. Nie wiem, czy przez pocztę, czy przez tego, co wysyłał, bo jest większa niż powinna być. Znaczy mała paczka w środku, mała paczka w dużym... O kurde, wszystko poleciało. O. Łap ostrość. No. Mała paczka w dużym opakowaniu. O, tak zrobimy. Powiem wam, że chyba swoją kamerą jednak będę nagrywał następnym razem, bo to jakieś dziwne akcje się dzieją. Biorę paczkę, tnę tutaj. Wiem, że lubicie. Aha, jakby ktoś nie wiedział, skąd się taka paczka bierze. Na mojej stronie internetowej jest podany... Kurde, no jak idiota się czuję. Czekajcie, jeszcze poduszki tam podłożę pod to po prostu. O i tyle. Jedna poduszka, druga poduszka i może będzie. No już lepiej, powiedzmy. Na mojej stronie internetowej jest podany adres poczty, gdzie można wysyłać paczki, a później jak mi ktoś da znać, to ja po taką paczkę idę. Albo list zazwyczaj, bo paczki mi raczej nie przychodzą. Jeszcze jedną poduszkę podłożę, wiecie. Mogłem to zrobić przed, ale co my byśmy robili w tym całym vlogu? Gdybym ja miał wszystko na początku już gotowe. O, tak to zrobię, żeby ta kamera nie spadła na podłogę Kasi, bo mi przecież zabije.
No, o widzicie, teraz to ja kurde mogę sobie paczkę otwierać. Zacząłem ją już przecinać, przecinam dalej. O. Jednak ta moja kamera z rybim okiem jest trochę lepsza, bo więcej zbiera, wiecie, zasięg ma większy i bez problemu mogę sobie, o, a tak to muszę siedzieć gdzieś z tyłu pod ścianą, 3 metry od tej kamery. A tą swoją mogę trzymać praktycznie w ręce przed twarzą i tak wszystko dookoła widać. Czy ta paczuszka się otwiera? Coś się tu otwiera. Coś się tu otwiera. Poczekajcie, bo chyba się dostałem do środka. Moi drodzy. Moi drodzy, co to jest? Nie ma listu. Nie ma listu. Jestem trochę zawiedziony. Jednocześnie bardzo dziękuję, bo dostałem myszkę. Ja akurat wiedziałem, że będzie w środku myszka. Nie wiedziałem do końca jaka, znaczy autor. Osoba, która wysłała mi tą myszkę, oczywiście nie związana raczej z firmą Gigabyte, chyba że jest jakimś tajnym przedstawicielem, który mi to podesłał, jako żeby to była reklama. Ale nie sądzę, bo jest to jeden z widzów, który się ze mną na Facebooku skontaktował i powiedział mi po prostu, że wysłał paczkę z myszką, którą mam w opisie napisaną w komputerze, że do kupienia, że taką myszkę zamierzam kupić. I rzeczywiście zamierzałem do swojego komputera do streamowania, ale że wykorzystuję myszkę teraz od mojego kolegi, od którego pożyczyłem jakby obudowę, myszkę, klawiaturę, tego typu rzeczy, bo go nie ma teraz w Polsce. Wyjechał bardzo daleko na drugą stronę świata na trochę czasu, więc jakby nie paliło mi się, żeby myszkę jego zastępować nową. A tutaj jeden z widzów zrobił mi taką niespodziankę. Ja za to bardzo serdecznie dziękuję, chociaż bardzo żałuję, że nie ma w środku listu. Nie ma w środku listu, ja nie mam wam co przeczytać zupełnie. Czekajcie, bo tak fajnie rzuciłem tym. Nie mam wam co przeczytać zupełnie. O kurde, aż się skrzywiło, przepraszam. Trochę chciałem ekspresji dodać. No, ale to sobie otwórzmy od razu tą myszkę, żeby nie było. Kurde, jakby się okazało, że to kolej z gigabajta mi wysłał, tylko udaje mojego widza, ale by był przypał. Nie ma tam w sumie adresu nada, a może jest, kurde. Nie, no nie ma. A to dziwne, wiecie? Jak to możliwe, że paczka jest bez tej takiej naklejki na sobie? Miejsce na folię. Ona normalnie była na poste restante przysłana. I tu, właściwie w tym, co było tak sklejone, powinna być chyba taka kartka z adresem i czymś takim, nie?
Dziwna sprawa, powiem wam. Zobaczmy sobie tą myszkę. Taki mały unboxing. Jest w środku w plastiku. Nie wiem, o co chodzi, czemu akurat taki plastik dali. Gąbeczka dookoła, patrzcie. Plastik, gąbeczka. MS900, kurde. To jest zwykła myszka, żadna tam gamingowa, nic takiego. Oczywiście do komputera, do streamowania nic więcej mi nie potrzeba. Właściwie mogła być jakaś prostsza myszka, ale miałem jakąś tam jakby do tego zestawu, który montowałem. Musiałem coś dobrać, bo wiecie, jak to w sklepach komputerowych się robi zestaw. Ja tam sobie chciałem podliczyć, ile to kosztuje i akurat jakąś myszkę musiałem wybrać. To mówię, dobra, wezmę tą, gdzieś ją tam widziałem, że jest taka. No i tak randomowo ją dałem i teraz się okazuje, że ją będę miał. To nie jest jakaś droga myszka, z tego co wiem chyba 6 dych ona miała kosztować. Nie wiem, ile w końcu kosztowała. Fajna sprawa. Tak więc ja Ci, mój drogi, drogi widzu, bardzo serdecznie dziękuję. Myszkę oczywiście zaraz podmienię, żeby koledze nie zużywać. Ta już będzie na swoim miejscu. I tyle, moi drodzy, i tyle. Napiszcie mi w komentarzu. Niekoniecznie coś odnośnie myszki czy listów, ale dajcie mi znać, jak ta kamera wypada, jakość tego nagrania, dźwięku i ogólnie jakbym ją jakoś dobrze ustawił. Jako że Kasia jest teraz u mnie i jak na razie mam nadzieję, że nie ucieka, <laughs> nigdzie jest w pokoju obok. Tak więc myślę, że da mi skorzystać z tej kamery. Znaczy da mi korzystać z tej kamery. O! Więc jeśli wydaje Wam się, że w tej kamerze na przykład lepszy vlog da się nakręcić niż w tej mojej, to ja jak najbardziej jestem za, bo tutaj na przykład nie muszę mieć dyktafonu i nie muszę montować w ogóle audio, tylko mam od razu audio razem z obrazem. Ale dacie mi znać w komentarzach, czy taka jakość może być, a ja, jeśli na to się zdecydujemy, to coś pokombinuję, żeby tak tą kamerkę gdzieś tutaj w lepszym miejscu ustawiać do vlogów. Może też będzie vlog z kuchni, albo jak gotować, gotuj z Sou. Ciekawe, czy byście chcieli zobaczyć gotuj z Sou. Jak będę mieć kuchnię, to na pewno coś nakręcę. Kurde, placki ziemniaczane moje ulubione. Mogę zrobić jajecznice mielone, schabowe. Coś tam jeszcze umiem na pewno. Tak więc to by było na tyle, moi drodzy. Trzymajcie się wszyscy i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!